Anna Baśkiewicz. Uwaga, będziemy prowadzić kolejną część treningu. Trening kondycyjny. Przypominam, jestem trenerem w Dance Fitness. Z Wami też chcę zrobić cuda. Powoli. Każdy stara się robić w swoim tempie. Pokazuję część początkującą i zaawansowaną. Staramy się jechać na maksa. Nikt nie przerywa, nawet jak nie macie siły. Ręcznik, picie, jedziemy dalej. Uwaga. Trening kondycyjny. Zaczynamy od truchtu. Wszystko jest na spięciu, brzuszek wciągnięty, hop. Pośladki spięte, nogi na maksa ściągnięte. Kto ma ochotę, może pięści, żeby dodać dynamiki troszkę. Kto ma luz, hop, otwieramy łapki. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi pracują jak u konika. Hop, odrywamy pięty od podłoża. Delikatnie kręgosłup, hop, ściągamy, brzuszek na maksa, spinamy, jedziemy przez dwie ósemeczki, seria, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, brzuch twardy i 8, 7, 6, ręce przeciwna, hop, noga, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedziemy, przyspieszamy i raz, dwa, trzy, tyłek ściągnięty mocno, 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 jeszcze 8, 7, 6, 5, mocno, 4, 3, 2, 1, przechodzimy do pajacyków, hop, kolana szeroko, ręce pracują góra, wciągnięty brzuch, ściągamy nogi razem, ręce do skrzydełek i raz, dwa, wydech, trzy, wydech, cztery, wydech, 5, 6, 7, 8, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, jeszcze 8, 7, 6, ja już czuję mięśnie, 5, moje łydki napinają się, 3, 2, 1 i jedziemy sprint, 3, 8, raz, dwa, trzy, cztery, oddychać, nie tak jak ja szybko, wolniej troszkę, jeszcze, raz, dwa, trzy, cztery, przyspieszamy, 6, 7, ostatnie 8, 8, 7, 6, wdech, wydech, wdech, wydech, jeszcze 4, 3, 2, 1, marsz. Mocny wdech, Mocny wydech. Mocny wdech. Mocny wydech. Mocny wdech. Mocny wydech. Uwaga, schodzimy do plié. Kolana na wysokości paluszków waszych. Kręgosłup delikatnie. Pochylamy w przód. Wciągamy brzuszek. Uspokoić oddech. Mi już jest ciężko. Ręce przód. Ściągamy. Raz. Tyłek się napina na maksa. Nogi naciągnięte. Brzuch wciągnięty. Jedziemy. <laughs> Uśmiech na twarzy. Jedziemy. 8, 7, 6. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Zostań w pozycji. Ręce przód. Cały czas kondycha leci. Mi jest ciężko, ale nie dam się wam. Jedziemy wszyscy razem. 8, 7, 6, 5, nogi bolą. 4, 3, 2. Trzymaj bez pulsacji. Ręce ściągnij dół. Luźno. 8, 7, jeszcze nie ma przerwy, ćwiczysz razem ze mną. 4, 3, 2, 1. Mocny truchcik. Hop. To nie jest mocny. Ja pozwalam sobie trochę luźniej. Jedziemy. 8, 7, 6, 5, ręce pracują. 4, brzuch twardy jak skała. 3, 2, 1. Uwaga. Hop, hop, hop. Pracują nam łydki. Kolana na zewnątrz, brzuch wciągnięty i hop, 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 hop. I 8, 7, 6, jeszcze tylko 5, 4, 3, 2, 1 i przeskakujemy. Z prawej strony na lewą brzuszek wciągnięty. Staramy się ugiąć jak na krzesełku. Brzuch wciągnięty cały czas. Ręce blisko siebie. Przeskakujemy przez proste nogi do prawej strony i lewej. Mocny wdech. Mocny wydech. Mocny wdech. Mocny wydech. Jeszcze 4. Jeszcze 2. Jeszcze 1. I jedziemy dalej. Uwaga, hop. Raz. 2. 3. 4. Nogi bolą. To dobrze. I 8, 7, 6, 5. Nogi równolegle. Hop. 3. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden. Zostań. Ściągnij nóżki bliżej siebie. Szerokość bioder. Ja już nie daję rady, ale jedziemy dalej. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kolana mam na maksa. Pracują czworogłowe. Hop na maksa się napina. Palec się nie topi. Dwugłowy. Jedzie mocno.
Brzuszek wciągnięty, mocny wdech. Wydech, wdech. Mocny wydech. Wdech. Mocny wydech. Wdech. Mocny wydech. Wdech. Zostają ręce góra. Hop. Żebra. Podciągamy góra, wciągamy brzuch. Trzymamy. 8, 7, 6. Zaczyna się pocić. 4, 3, 2, 1. Jedziemy do truchtu. Spokojnie. Raz, dwa. Jestem z wami. 3, 4, 5, 6. Codziennie. Jedziecie ze mną trening. W trening nie przerywamy. Chudniemy, gubimy kalorie. Tłuszcz spalamy. Każdy chce plaża, fajne bikini. I zasuwamy. 8, 7, 6, jeszcze tylko 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Uwaga, prawe kolano ugięte, lewe proste, brzuch wciągnięty, plecy, hop, prościutkie, ściągamy. Flex, palce góra. 8, 4, jeszcze 4, jeszcze 4, jeszcze 3, 2, 1. Przechodzimy do drugiej strony. Hop. Lewe ugięte, brzuch wciągnięty, plecy cały czas proste. Hop. Przez 8, 7, już prawie kończymy. Mam nadzieję, że połowa minęła. 4, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2. Damy jeszcze 3 serie po 8. Uwaga, przysiady. Hop, ściągnij. Jedziemy przysiad przód, jedziemy przysiad tył. Uwaga. Hop. Zaczynamy od pięt, cofamy mocno palce. Hop. Brzuch wciągnięty na maksa. Uwaga, żeby nie było kolki. Jedziemy i raz. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I pięty. I hop. I pięty. I wdech. Początkująca wersja. Hop. Staramy się delikatnie uginać kolana. Jeżeli bardzo bolą uda, czworogłowe zaczynają wam pracować. To dobrze, nie mówię, że nie. Jestem zwolenniczką jechania dynamicznego treningu. Zero lekkiego. Mamy chudnąć i spalać. Jedziemy tył. Dla początkujących wersja. Hop, cały czas pulsujemy. I 8, 7, 6, ręce luźno pracują. 3, 2. Dla zaawansowanych jedziecie razem z nami. Nisko ściągamy. Hop.
Trzymamy. Mocno. 8, 7, nie patrzysz, że się męczymy. Jedziemy dalej. 4, 3, 2, 1. Prostujemy kolana. Na maksa się zgrzałam. Mam nadzieję. Spotykamy się za chwilę. Jeszcze nie koniec. Luz, nogi strzepujemy. Mocny wdech. Mocny wydech. Mocny wdech. Mocny wydech. Nie poddawaj się. Cały czas myśl nad tym, jak będziesz wyglądał. Za chwilę masz wyglądać dobrze. Plaża, bikini, fajny brzuch, nogi. Tyłek ma być twardy i wszystko ma być ok. Do zobaczenia za chwilę.